Maciej Kon, specjalny dla portalu Sporty Walki kropka org. Jest ze mną Krystian Kaszubowski, siemanko.
Siemanko, cześć. Witam.
Jak widzę, ciągle w treningu.
Tak, staram się być w treningu.
Twoja ostatnia walka miała miejsce w listopadzie, z tego co dobrze pamiętam. Czy są już jakieś na horyzoncie, czy może nawet były jakieś propozycje?
Tak, były propozycje, nawet dwie. Jedna przed koronawirusem. Na zastępstwo miałem wejść. Niestety przyszedł koronawirus i galę odwołali. I na ostatniej gali też miałem się bić. Niestety przez moją kontuzję musiałem odwołać tą walkę, więc wróciłem do zdrowia i czekam tak naprawdę na kolejne propozycje.
Super, ja wiem, że to nie ty ustalasz jakby swoich przeciwników, ale jakbyś mógł wskazać tak jednego, no może nawet nie jednego, tylko dwóch, trzech, z którymi byś chciał się teraz zmierzyć.
Nie mam, nie, jakoś nie myślałem nad tym. Kogo mi włodarze zaproponują, także z tym będę walczył. Nie, nie wybierałem sobie nigdy przeciwników, więc czekam na propozycje jakieś.
Jasne, zróbmy sobie takie małe podsumowanie tamtego roku, ponieważ y, walczyłeś o pas mistrzowski z Roberto Soldićem, niestety nie udało się i dostałeś tą walkę już po twoich dwóch wygranych w K S W. Czy sądzisz, że to było trochę za szybko, czy wręcz przeciwnie, byłeś gotowy i oczekiwałeś tej walki?
Czy może było za szybko, lecz sytuacja była taka, że tak naprawdę nie było rywala dla Roberta. W ta, w, jak się biłem z Roberto, no to tak naprawdę ta nasza kategoria była okrojona, była szansa, żeby zawalczyć z Roberto, więc pewnie szansa życia, dlaczego nie? Spróbowaliśmy, no niestety się nie udało. Trzeba walczyć dalej, trenować, wygrywać walki i wtedy może w przyszłości, jakiejś dalszej przyszłości dostanę rewanż, tak?
Właśnie, czyli ta walka dała ci taką motywację, że dobra, wtedy się nie udało, ale już raz dostałem tą walkę mistrzowską o pas, więc to jest tylko kwestia czasu, kiedy trochę się odbuduję i znów mi zaproponują.
Tak, na pewno, na pewno jest motywacja, bo jednak przegrałem z mistrzem, a chciałbym mieć ten pas na sobie, także nic, tylko trenować, trenować, trenować i walczyć. Jak będzie wszystko dobrze się układało, jak będę wygrywał walki, to będzie kwestia czasu, czy dostanę rewanż, czy nie.
No jasne, twoja ostatnia walka miała z Iwicą Tuskiem, z tego co pamiętam, wygrana, ale nie byłeś do końca zadowolony po tym pojedynku, przynajmniej to wynikało z wywiadów po walce.
Tak, nie byłem do końca zadowolony, mimo wygranej, ponieważ troszkę spuchłem w czasie walki i ta walka nie wyglądała tak, jakbym sobie życzył.
Jasne. Czy teraz na przykład jakbyś dostał propozycję rewanżu z Soldićem, to wziąłbyś bez zastanowienia, czy wolisz trochę poczekać i się odbudować?
Czy to też na pewno jakaś szansa by była kolejna? A czy bym wziął, bym musiał to przemyśleć, porozmawiać z, z trenerem, z menadżerem. No, także głównie od trenera by to zależało, nie? Na pewno kolejna jakaś szansa by była.
Więc tak sobie szukam trochę informacji o tobie w internecie, ale nie jesteś zbyt aktywny na mediach społecznościowych. I czy po tym pojedynku właśnie, jak byłeś pretendentem, twoja popularność trochę wzrosła, że już ludzie rozpoznają cię na ulicy?
Tak, po walce z Soldićem na pewno ta popularność wzrosła. Od, było to odczuwalne i w mediach, i tak naprawdę na ulicy, jak gdzieś przechodziłem, ktoś mnie zauważył, to mnie rozpoznawał. Także po tej walce na pewno gdzieś ta medialność poszła w górę.
No także, także super.
Jasne, czyli wychodzisz jakby z tego założenia, że chcesz się bronić czysto sportowo, czy po prostu jak najbardziej stworzyć swoją postać w mediach, żeby o-, o-, dostać tą kolejną walkę o pas, powiedzmy?
Nie, nie, czysto sportowo, nigdy jakoś medialnie się nie udzielałem y, za bardzo. Do tej pory się nie udzielam. Uważam, że y, uważam, że jednak trzeba, trzeba dużo trenować, dużo walczyć, żeby dostać szansę o pas, y, a, a nie po prostu wykrzyczeć sobie tą walkę.
Jasne, twój kolega klubowy walczy w sobotę, Kasper Formela, jak oceniasz jego formę?
Będzie walczył, tak, Kacper Formela będzie walczył w sobotę. No Kacper jest mocny, myślę, myślę, że, że to będzie wygrana i podejrzewam, że przez nokaut jest naprawdę w mocnej formie. No nic, wszystko się okaże w sobotę, ale jestem naprawdę bardzo dobry, do, bardzo dobrej myśli.
Jasne, dzięki wielkie, był ze mną Krystian Kaszubowski, dzięki.
Dzięki.